Dziś na kanale o domu mój pierwszy rok z klimatyzacją L G. Na wstępie powiem Wam, że ten odcinek robimy wspólnie z firmą L G, ale wszystkie opinie w nim wygłoszone będą moje. Powiem Wam, jak wypadał ten pierwszy rok korzystania z klimatyzacji L G, jak to wypada pod kątem kosztów, jak to wypada pod kątem użytkowania, no i tego, czy w ogóle taki montaż, jak ja zrobiłem, sprawdza się w praktyce. Ten film jest częścią takiej naszej tak naprawdę długofalowej współpracy, bo tak jak pewnie pamiętacie, w ubiegłym roku montowałem tę klimatyzację u mnie również we współpracy z L G. Wówczas ta firma zasponsorowała mi po prostu tę jednostkę, natomiast ja pokryłem koszty montażu. No i teraz czas przejść do konkretów, jak to wszystko działa w praktyce. Zacznijmy od tego, jaki w ogóle model klimatyzacji mam zainstalowany. Jest to L G DUALCOOL Deluxe Soft Air. Jest to raczej taki model z wysokiej półki. On rok temu kosztował w takim wariancie pięć kilowatów, jak ja właśnie mam, sześć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt złotych. Aktualnie na dwa tysiące dwudziesty piąty rok ten model kosztuje sześć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt złotych, czyli dwieście siedemdziesiąt złotych drożej, ale ma też nową funkcję A I R. No i tutaj też pamiętajcie, że dostajecie najczęściej jakieś rabaty od instalatorów, no ale jakie, w jakiej wysokości, to już musicie się po prostu dogadać. Jeżeli chodzi o montaż, ja rok temu zapłaciłem za montaż dwa i pół tysiąca złotych. Do tego jeszcze doszła opłata za takie zewnętrzne urządzenie, za pompkę, która skropliny wyprowadza mi do góry na dach. Więc tak wypadają koszty samej instalacji oraz urządzenia, a jak wypadają koszty użytkowania klimatyzacji, bo pewnie wiele osób się zastanawia, ile w skali roku trzeba na to wydać. Powiem Wam, że tutaj w aplikacji L G, bo oczywiście klimatyzacja jest połączona z taką aplikacją, możemy też śledzić zużycie prądu. No i u mnie na przestrzeni tego roku zużyła klimatyzacja około dziewięćdziesiąt kilowatogodzin energii, co przekłada się na niespełna sto złotych rachunku za prąd, a raczej przekładałoby się, ale zaraz do tego wrócimy. Pamiętajcie jednak, że u mnie ta jednostka pracuje tak mniej więcej od drugiej połowy lipca. Teraz mamy, e, drugą połowę czerwca, e, kolejnego roku. Także mamy tutaj niespełna rok pracy, przy czym, tak jak mówię, e, ona pracuje od mniej więcej połowy wakacji ubiegłego roku. W tym roku z kolei jeszcze za dużo się nie napracowała, no bo maj mieliśmy słaby, jeżeli chodzi o temperatury, czerwiec też, dopiero teraz mieliśmy taki pierwszy upalny weekend. Także na razie nie wiem, czy jest to taki miarodajny poziom kosztów, jakie trzeba ponieść, ale z drugiej strony mnie personalnie to za bardzo nie obchodzi, powiem Wam szczerze. Dlaczego? Ponieważ u mnie akurat to wszystko działa razem z instalacją fotowoltaiczną, którą mam u siebie zainstalowaną. I powiem Wam, że takie połączenie sprawdza się naprawdę bardzo dobrze i ma bardzo dużo sensu, ponieważ instalacja fotowoltaiczna produkuje najwięcej energii oczywiście, kiedy świeci słońce. Kiedy latem z kolei świeci słońce, mamy też najwyższe temperatury, no bo wiadomo, że ono grzeje, więc, y, tak naprawdę, kiedy klimatyzacja jest potrzebna, kiedy mamy te największe upały, no to rzeczywiście całkowite zapotrzebowanie energetyczne mogę pokryć z produkcji bezpośrednio z tego samego słońca, które grzeje. Także no, Działa mi to za darmo de facto, ale jeżeli jesteście ciekawi, jak wyglądają liczby, no to już Wam mówię. Ja u siebie mam zainstalowany również smart licznik, dzięki któremu widzę nie tylko produkcję energii, ale też właśnie zużycie energii u mnie w domu. I po włączeniu klimatyzacji powiem Wam, że początkowo, jeżeli dom nie jest jakoś tak przesadnie turbo nagrzany, no to ta klimatyzacja pobiera dwa kilowatogodziny energii. Później szybko spada to do jednego i sześciu dziesiątych kilowata. No a jeżeli już troszkę popracuje ta klimatyzacja, dziesięć piętnaście minut, no to takie utrzymywanie temperatury to jest poziom około zero przecinek osiem kilowata. Czyli tak mówiąc, mniej więcej godzina pracy takiej klimatyzacji to jest mniej więcej osiemdziesiąt groszy. No więc dużo czy mało? No oczywiście mało, ale jeżeli tych godzin słonecznych będzie bardzo dużo w skali roku, no to wiadomo, że jeżeli dzień w dzień korzystacie z tej klimatyzacji po, nie wiem, dziesięć godzin na przykład, jeżeli ktoś ma taką potrzebę, no to koniec końców ta kwota się nazbiera. No ale tak jak mówię, u mnie rzeczywiste zużycie na przestrzeni ostatniej połowy roku tak naprawdę, od lipca do powiedzmy września, kiedy było tak gorąco, no to wyszło mi niecałe sto złotych, dziewięćdziesiąt kilowatogodzin. W przypadku klimatyzacji L G musicie też pamiętać o serwisie klimatyzacji i tutaj w warunkach gwarancji przeczytałem, że należy taki serwis wykonać dwa razy do roku, nie raz, tylko dwa razy. Koszt takiego serwisu pojedynczego, no to zależy tak naprawdę, co chcecie robić, czy taki pełny serwis, czy tylko taki powiedzmy podstawowy. Jeżeli chodzi o taki pełny serwis z nabijaniem tego czynnika chłodzącego, z ozonowaniem i tak dalej, no to koszt waha się mniej więcej od trzystu pięćdziesięciu do pięciuset złotych. Mniej więcej można powiedzieć, że są to cztery stówki. Oczywiście to wszystko zależy od firmy, którą wybierzecie, też od regionu, w którym mieszkacie, bo wiadomo, że w bie-, w większych miastach może być na przykład drożej. A ogólnie co do zasady powiem Wam, że ja z tej klimatyzacji jestem naprawdę zadowolony. Przejdźmy może do takich rzeczy trochę bardziej powierzchownych, ale jednak jeżeli mówimy o sprzęcie domowym, uważam, że bardzo ważnych, czyli do wyglądu. Sprzęt w ogóle nie zestarzał się, uważam, przez rok, absolutnie. Jest raczej taki ponadczasowy, minimalistyczny i to mi się akurat bardzo podoba. Podoba mi się, że jest matowy, biały, jest tylko z takim paskiem czarnym, który też nie wygląda jakoś krzykliwie i tak dalej. No całość uważam, że naprawdę prezentuje się nieźle. Oczywiście tutaj każdy może dobrać sobie styl tej jednostki do wystroju własnego wnętrza i tutaj L G ma bardzo szeroki wybór, bo w ofercie znajdziemy między innymi takie modele jak Artcool Gallery L C D albo Photo, albo też Artcool Mirror. Minusem dla wielu pewnie nie do przejścia, ja personalnie przymknąłem na to oko, jest taka rynienka montażowa, którą tu widzicie za mną. W niej są ukryte akurat u mnie przewody. To można było wbudować w ścianę, natomiast to wymagało kucia i robienia już takiego naprawdę dosyć dużego remontu. Ja nie chciałem się na to zdecydować, powiem Wam, że jakoś mi ten, nie wiem ile to jest, czterdzieści centymetrów, takiej rynienki nie przeszkadza. Uznałem, że tak będzie po prostu wygodniej niż później bawić się w to całe malowanie, odnawianie, e, tej klatki schodowej. Ale tak jak mówię, to nie jest wymagane, to można sobie schować.
Montaż klimatyzacji też był bardzo, bardzo szybki. Pamiętam, że byłem zaskoczony tym, że tu nie ma jakiegoś takiego wielkiego generalnego remontu. Ekipa uwinęła się szybko, bo przyszli jakoś koło dziewiątej, do trzynastej już było po temacie. To było wszystko zainstalowane, no i posprzątane, także naprawdę wyszło to bardzo fajnie. Minus jeden do ekipy, to akurat nie była ekipa L G, tylko taka zupełnie zewnętrzna, jest taki, że w jednym miejscu uszkodzili mi schody i do dziś mi tego nie naprawili, chociaż obiecali, że to zrobią. Także muszę o tym wspomnieć na filmie. Sterowanie. Jak się w ogóle steruje klimatyzacją L G? Mamy w zestawie pilot, ale powiem Wam, że specjalnie musiałem go szukać przed nagraniami, bo ostatnio kiedy go używałem, to rok temu, w dniu instalacji tej klimatyzacji i serio zapomniałem o tym, gdzie on leży i jak on w ogóle wygląda, ponieważ używam tej, y, klimatyzacji, steruję nią wyłącznie z poziomu aplikacji mobilnej, czyli po prostu na telefonie. Aplikacja nazywa się L G ThinQ. Ona jest, y, takim hubem zbierającym wszystkie wasze sprzęty smart od L G. Ja akurat mam telewizor też L G i rzeczywiście widzę go też w aplikacji. E, co więcej, mogę nawet sterować klimatyzacją z poziomu telewizora, pilotem od telewizora. Tam jest taki specjalny panel do sterowania innymi urządzeniami smart. Rzeczywiście to działa, chociaż rzadko z tego korzystam. Tak jak mówię, na telefonie jest mi najwygodniej. Tu jeszcze taka ciekawostka. Na przestrzeni roku kilka razy zmieniałem tak naprawdę telefon. Miałem też inne telefony testowe. Za każdym razem ta aplikacja L G przenosiła mi się na nowe urządzenie i co więcej, nie traciła tak jakby sparowania z tą klimatyzacją, więc po zmianie telefonu, po zalogowaniu się na swoje konto L G, ja tam miałem te swoje już urządzenia i telewizor i klimatyzację i rzeczywiście, e, mogłem już nimi sterować, nie musiałem nic dodatkowego tutaj robić. Zanim przejdziemy do jakości pracy, do tego jak to oceniam, powiedzmy sobie chwilkę o montażu samej klimatyzacji, bo to się bezpośrednio wiąże z efektywnością pracy. Tak jak widzicie, ja mam zainstalowaną tę jednostkę nad schodami. Mam jedną jednostkę na cały dom. To nie jest rozwiązanie optymalne, od razu Wam powiem. Ale zanim sobie do tego przejdziemy, jeszcze chwilka o tym właśnie montażu. U mnie ta jednostka zewnętrzna jest umieszczona na dachu. Było to takie miejsce najbardziej sensowne akurat przy moim układzie. I jest ta jednostka wyżej niż sama, e, klimatyzacja, czyli ta jednostka wewnętrzna. W związku z tym, e, ta jednostka produkuje oczywiście skropliny, tak jak każda klimatyzacja, i trzeba te skropliny wynieść wyżej, na dach. Za to odpowiada specjalna pompka, która po prostu pompuje tę wodę do góry. No i ta pompka, wiele osób, y, tak mnie nastrajało negatywnie do tego rozwiązania, żeby w to nie iść, że to jest taki element awaryjny, że jest głośny. Powiem Wam, że ona u mnie jest schowana w garderobie. Ja jej w ogóle nie słyszę, także pod tym kątem, jeżeli jest w osobnym pomieszczeniu ta pompka, nie ma problemu. Co do awaryjności, przez pierwszy rok nic absolutnie się z nią nie stało, nie mogę złego słowa powiedzieć, ale jak to zniesie próbę czasu, no nie wiem, szczerze mówiąc, mam gdzieś z tyłu głowy taką czerwoną lampkę, że kiedyś to się może zepsuć. Co jakiś czas sprawdzam, czy na przykład tam woda nie cieknie.
Jest to może trochę bezsensowna obawa, ale z drugiej strony myślę, że technicznie dla swojego własnego spokoju ducha powinienem kupić taki czujnik po prostu wilgoci, który po prostu powiadomi mnie na przykład na telefonie, że gdzieś tam pojawia się przeciek, że ta pompka mogła się zepsuć. Wtedy, jeżeli taka sytuacja nastąpi, ja będę miał powiadomienie na telefonie. Mamy takie czasy, mamy takie urządzenia, rzeczywiście powinienem chyba w to zainwestować. No ale z drugiej strony, tak jak to jest, jeżeli ktoś narzeka na te urządzenia, to tylko te osoby, którym się to zepsuło. Z kolei ta baza użytkowników zadowolona, raczej nie pisze w internecie, że hej, działa mi to bardzo dobrze. Także też wydaje mi się, że te wszystkie narzekania w internecie mogą nie przedstawiać takiego stanu faktycznego. Widzimy więcej narzekań niż osób, które są po prostu zadowolone. Jednostka zewnętrzna, która jest na dachu, te skropliny wypuszcza na dach, one spływają sobie do rynny, no i tak jakby padał deszcz, po prostu zachowują się w taki sam sposób, są wprowadzane niżej rurą spustową. Także to uważam, że jest ok. Z kolei ta zewnętrzna jednostka sama w sobie na górze, no nic o niej nie mogę powiedzieć, po prostu jest i działa. Powiem wam tylko tyle, że nie miałem z nią żadnych problemów, zniosła dobrze zimę, jesień, teraz tą wiosnę taką słabą, którą mieliśmy. Stała w śniegu, stała w deszczu, w jakichś wichurach, w burzach i tak dalej, w gradzie nawet. No i działa po prostu, ale też panowie mówili, że to się raczej nie psuje. No i rzeczywiście mogę to potwierdzić, przynajmniej po tym pierwszym roku. I teraz słuchajcie, montaż. Czy to sprawdza się w praktyce? Jak generalnie ta klimatyzacja u mnie chłodzi cały dom tak naprawdę? Bo mam tu jedną jednostkę, która domyślnie miała mi chłodzić właśnie parter, czyli dół. No i tutaj pierwsze piętro yy, za pośrednictwem tego korytarza. Czy to rozwiązanie sprawdza się w praktyce? Powiem wam, że ogólnie tak, jestem zadowolony z tej klimatyzacji, z tego jak to działa, aczkolwiek też pamiętajcie, że to nie jest rozwiązanie optymalne i na pewno jeżeli macie takie pomieszczenia problematyczne, gdzie jest naprawdę bardzo gorąco, gdzie na przykład nagrzewa się, nie wiem, yy, jakiś dach od blachy, czy macie jakieś okna dachowe i tam yy, miejscami robi się bardzo gorąco, w takim pomieszczeniu na pewno dużo lepiej będzie działała po prostu klimatyzacja zamontowana bezpośrednio w tym pomieszczeniu, jakaś taka mniejsza jednostka, która ogarnie tylko to pomieszczenie. Aczkolwiek taki układ jak u mnie i tak pozwala sensownie zmniejszyć temperaturę w domu, zwłaszcza w te takie bardzo gorące dni, kiedy ta klima jest naprawdę potrzebna. I tak jak mówię, to nie jest rozwiązanie na pewno optymalne. Nie jest często tak, że jeżeli nastawię sobie dwadzieścia jeden stopni, dajmy na to, no to, że dwadzieścia jeden stopni będę miał we wszystkich pomieszczeniach na górze. No aż tak dobrze nie będzie. Trzeba się liczyć z tym, że ta temperatura w pokojach, gdzie przepływ powietrza jest tylko przez drzwi, będzie po prostu trochę wyższa. Dlatego często robię tak, że ustalam sobie temperaturę na klimatyzacji jeszcze niższą, albo na przykład większy nawiew niż powinienem mieć, No i rzeczywiście staram się wymusić ten ruch powietrza, żeby to powietrze po prostu przez tą klimatyzację przeszło. No bo tutaj moim przeciwnikiem jest czas tak naprawdę, bo jeżeli chcę schłodzić sobie sypialnię, w której teraz się znajduję, która jest vis-a-vis tej właśnie klimatyzacji, no to to się dzieje bardzo szybko, tak? Ale jeżeli mam pomieszczenie po drugiej stronie korytarza, gdzie też z drzwi widać tę klimatyzację, no ale jednak trwa to trochę dłużej. Czyli muszę na przykład sobie zaplanować, żeby włączyć tę klimatyzację wcześniej, przed powrotem do domu, żeby ona już sobie dłużej podziałała. Jeżeli podziała dłużej, no to jednak te powietrze przemieli, no i rzeczywiście temperatura będzie niższa. Tylko tak jak mówię, kiedy mamy taki absolutny hardcore, że na przykład po trzydzieści pięć stopni na zewnątrz, chcielibyście mieć w domu osiemnaście dziewiętnaście stopni, nie wiem ile musiałaby działać ta klimatyzacja, żeby doprowadzić do takiej temperatury w tym pomieszczeniu takim ostatnim, najdalszym od niej, najbardziej problematycznym. Ale jeżeli chcecie obniżyć tą temperaturę do takich wartości, żeby dało się żyć w tym pomieszczeniu i żeby po prostu było komfortowo, może nie idealnie, ale komfortowo, no to takie rozwiązanie, pojedyncza klimatyzacja u mnie akurat daje radę. A najlepiej są chłodzone właśnie te pomieszczenia, które są naprzeciwko, czyli na, tak naprawdę dół, no i właśnie ta sypialnia. I tu w przypadku sypialni myślę, że to jest szczególnie istotne, no bo ja sobie lubię na przykład odpalić tę klimatyzację wieczorem, przed spaniem, żeby tę temperaturę sobie właśnie obniżyć. I wówczas no po prostu śpi się lepiej. I tak jak mówię, tutaj z chłodzeniem sypialni u mnie jest akurat mega, mega wygodnie i dzieje się to bardzo szybko. Więc tak jak widzicie, te kwestie sterowania strumieniem powietrza, jego mocą i tak dalej są akurat w moim przypadku bardzo, bardzo istotne. Dlatego fajne jest to, że w tej aplikacji ja sobie mogę tym wszystkim zarządzać z poziomu telefonu. Mogę sobie zmieniać zarówno kąt nachylenia tych łopatek i to nie tylko w pionie, ale też w poziomie, więc mogę sobie strumień powietrza na przykład skierować pod skosem do tego problematycznego jednego pokoju. Wtedy rzeczywiście działa to najlepiej. Mogę też skierować to powietrze w dół, wtedy jest chłodzony parter. A z kolei, kiedy temperatura już będzie obniżona, wtedy sobie mogę włączyć automatyczny ruch, czyli takie rozprowadzanie tego powietrza, albo właśnie tak jak teraz system Soft Air. I tu jest taka ciekawostka, bo na obudowie teraz pojawia się coś, co wygląda jak pięćdziesiąt, ale to nie jest pięćdziesiąt stopni bynajmniej, a to jest właśnie oznaczenie S O, czyli po prostu skrót od Soft od programu Soft Air, który domyślnie ma nie tworzyć żadnych przeciągów, a właśnie takim delikatnym podmuchem powietrza utrzymywać już temperaturę taką, jaką sobie zaplanowaliśmy. I generalnie chłodzenie to jest tylko jedna z funkcji tej klimatyzacji, ponieważ mamy tutaj też możliwość osuszania, ale też wentylowania i ogrzewania. Mamy też automatyczną funkcję wykrywania, co jest w danej chwili potrzebne, bo na przykład zimą wiadomo, że nie będzie to chłodzenie, a raczej ogrzewanie. I powiem Wam, że testowo w ubiegłym roku, właśnie we wrześniu, zacząłem sobie też ogrzewać dom klimatyzacją. Był taki moment, że zrobiło już się chłodno i rzeczywiście wychodziło słońce. W takiej sytuacji nie włączałem jeszcze ogrzewania z pieca, nie uruchamiałem tego, a sobie włączyłem z klimatyzacji. I kilka dni się w ten sposób właśnie tutaj docieplaliśmy troszkę. Powiem szczerze, że zrobiłem to bardziej z takiej ciekawości testera, no ale rzeczywiście ta klimatyzacja grzała.
I w takim scenariuszu, jeżeli ktoś chciałby się dogrzać, może nie traktując to jako takie główne źródło ogrzewania, ale takie dodatkowe, no to jest to możliwe. Przy dobrze dobranym modelu klimatyzacji jest możliwe grzanie całą zimę właśnie przy użyciu takiego sprzętu, tylko trzeba pamiętać, że wówczas należałoby mieć raczej jedną jednostkę na każde pomieszczenie, a nie tak jak u mnie jedną na cały dom. Aplikacja ma oczywiście też zdalny dostęp do tej klimatyzacji i to jest akurat ważne właśnie latem, w takie najbardziej upalne dni, bo możemy sobie w-, zdalnie, będąc, nie wiem, w pracy, gdzieś poza domem i tak dalej, włączyć tę klimatyzację. Ja akurat tego używałem, kiedy na przykład wyjeżdżaliśmy na wakacje, kiedy wracaliśmy, tutaj było gorąco, przez ten tydzień na przykład nie było nic wietrzone i tak dalej, to powietrze stało w domu, więc wiadomo, że nie było zbyt świeżo, zbyt fajnie. Wtedy sobie rzeczywiście włączam tę klimatyzację, na przykład dwie godziny przed powrotem do domu. Kiedy już przyjeżdżamy, wtedy to powietrze jest bardzo fajne, też jest chłodniej, więc pod tym kątem działa to też bardzo dobrze. Z takich cech, o których warto wspomnieć, to jest też cicha praca, szczególnie w tym trybie Soft Air, to mi się bardzo podoba. Nie wiem, czy słyszycie cokolwiek teraz, jeżeli chodzi o tą klimatyzację. Jestem od niej dość daleko, więc pewnie nic. Ja słyszę taki bardzo delikatny szum, który w ogóle mi nie przeszkadza. Jest to ledwo słyszalne właśnie w tym trybie Soft Air, który utrzymuje tę temperaturę. Także nikomu to nie powinno przeszkadzać. Oczywiście, jeżeli rozkręcicie to na piątkę, na ten maksymalny tryb wydajności, no to będzie to słyszalne, tylko no też nie macie tego trybu ustawionego na pół godziny, godzinę czy dwie. Raczej to jest yy, włączane tylko na kilka minut, żeby ten taki pierwszy obieg jak najszybciej uzyskać. Później utrzymywanie temperatury już jest znacznie, znacznie cichsze. Powiem Wam, że jest w aplikacji też funkcja oczyszczania powietrza, z której ani razu nie skorzystałem, więc nie wiem, jak w praktyce działa, aczkolwiek taka funkcja tutaj też występuje. No i do tego mamy też wykrywanie otwarcia okna, które u mnie z kolei przy tym ustawieniu klimatyzacji też powiem Wam, że po prostu nie do końca, nie zawsze wykrywa te otwarte okna. Funkcja wykrywania otwartego okna załącza się wtedy, kiedy klimatyzacja wykryje nagłą zmianę temperatury, czyli działa najlepiej, jeżeli jest w pomieszczeniu po prostu, w którym są okna. U mnie na klatce schodowej takiego okna nie ma, więc tak jak mówię, ja akurat z tej funkcji nie korzystam. O, jeszcze mogę Wam pokazać ciekawostkę. Widzę tutaj w aplikacji zarządzanie filtrami. No i widzę tutaj, że poziom filtra to osiemdziesiąt siedem procent. Jest to taki wskaźnik, kiedy będę musiał wyczyścić filtr. To słuchajcie, właściwie tyle, co mogę Wam więcej powiedzieć. Po roku używania tej klimatyzacji jestem z niej bardzo zadowolony. Gdybym miał ją kupić sam za własne środki, zrobiłbym to, bo zbierałem się do tego już bardzo długo. Dawid też mnie namawiał do tego, nie pamiętam kiedy. Sam też używa klimatyzacji L G. Tutaj akurat, tak jak Wam wspomniałem, w ramach tej współpracy L G, e, zasponsorowało mi tę jednostkę, ja pokrywałem tylko koszty montażu. Także mówię to, żeby być z Wami tak zupełnie szczerym, ale po tym roku powiem Wam, że działa to naprawdę Bardzo dobrze, no po prostu poprawia komfort życia w mieszkaniu, no ochładza pomieszczenie, kiedy jest gorąco, no i potrafi też grzać wtedy, kiedy jest zimno, przynajmniej w jakimś takim podstawowym stopniu. Także z plusów cicha praca to bym wymienił, ta funkcja grzania też czasem może się przydać, oczywiście obsługa zdalna z aplikacji to jest dla mnie chyba takie najważniejsze, bardzo dobrze to działa, rzeczywiście aplikacja też jest taka zupełnie nowoczesna, to nie jest robione gdzieś tam na kolanie, tłumaczone z jakiejś chińskich wersji, no nie, to jest widać, że naprawdę przemyślany, fajny system smart home. Powiedziałbym, że niskie zużycie prądu, chociaż szczerze mówiąc w moim przypadku, tak jak wam powiedziałem, aż tak mnie to nie dotyczy, ponieważ ja wykorzystuję tę klimatyzację, kiedy świeci słońce, kiedy mam produkcję z paneli fotowoltaicznych, mnie to nic nie kosztuje. Natomiast z minusów powiedziałbym może, że ten pilot jest trochę oldschoolowy, ale tak jak mówię, znalazłem go teraz po roku używania, ja akurat z niego nie korzystam. Jeżeli wy byście z niego mm, korzystali, no to jest taki plastikowy, zwyczajny, nie jest to nic designerskiego. Moim zdaniem powinien wyglądać trochę lepiej, szczególnie że widać, że ktoś poświęcił sporo czasu na y, projekt tej samej klimatyzacji, samej jednostki, to wygląda naprawdę fajnie. No i jeżeli rozważacie taki system, to cena samej jednostki jest łatwa do sprawdzenia, natomiast cena montażu może trochę zaskoczyć, bo rzeczywiście robi się już tu naprawdę duży koszt. Jeżeli montujecie kilka jednostek różnych, no to wiadomo, że te koszty będą jeszcze wyższe, także jest to coś, co musicie wziąć pod uwagę. No więc tyle. Dajcie znać, czy macie klimatyzację, czy macie klimatyzację L G, jak to się sprawdza u Was. Ja jako użytkownik jestem z tego systemu zadowolony, ale szczerze mówiąc nie znam chyba ani jednej osoby, która zamontowałaby u siebie klimatyzację i byłaby z tego niezadowolona. I ja wiem, że dużo osób podchodzi do tego jak pies do jeża, że odkłada ten moment w czasie instalacji tej klimatyzacji, no bo to jednorazowo może być spory koszt, umówmy się, prawda? To jest kilka tysięcy złotych, które trzeba naraz wydać. Natomiast y, używamy tej klimatyzacji, no wiadomo, że w zależności od różnych lat, takich na maksa upierdliwych upałów w Polsce może być kilka tygodni. Więc wiele osób zadaje sobie pytanie, czy warto przeznaczać sporą gotówę po to, żeby właśnie usprawnić sobie życie na przestrzeni tych kilku tygodni w roku. No powiem wam, że nie znam nikogo, kto żałowałby decyzji o założeniu klimatyzacji. Z kim bym nie rozmawiał, kto ma już klimatyzację, to mówi, że to był dobry wybór, że ponownie też by się na to zdecydował. Z perspektywy czasu ten wydatek już aż tak nie boli. Kiedy używacie tego rok, dwa, trzy i tak dalej, no to wiadomo, że zapominacie o tym. Natomiast ten komfort pozostaje z wami cały czas tak naprawdę i to nie tylko w tych największych upałach, ale też tak na co dzień, kiedy na przykład, tak jak wam mówiłem, przed spaniem włączycie sobie na godzinkę klimatyzację gdzieś w waszej sypialni, gwarantuję, że będzie się spało lepiej. Poprawia to naprawdę komfort, nie tylko w tych największych upałach. Także dzięki za waszą uwagę. Powiedzcie, co sądzicie o klimatyzacji, czy chcielibyście zainstalować, albo może czy macie jakieś pytania dotyczące spraw, których nie poruszyłem w tym filmie. Odpowiem wam w komentarzach, jeżeli mielibyście takie pytania. No i co, dziękuję za waszą uwagę. Zachęcam do zostawienia lajka i subskrypcji. Zachęcam też do oglądania naszego kanału o technologii oraz do słuchania podcastu o technologii. A my widzimy się w kolejnych materiałach, więc do zobaczenia.